Dobra, siemanko, siemanko wszystkim. Witam, tutaj Darko, słuchajcie. Już parę dni minęło. Lekkim batem już te woda się odkaziła. Rybki się mają świetnie. Wszystkie. Zwinki czy nerwusy też się świetnie mają. Bystrzyki tak samo mają się świetnie. Tutaj moje te tęczanki neonowe też się mają znakomicie. Teraz właśnie je karmię. Delikatnie. Danio też się trzyma świetnie. Obsada rybek to wyjdzie ogólnie 24. Rybeczek moich jest. Na pewno 5 dokupię zwinników czarnoustych, 5 tęczanek. No i na tatrę cesarską jeszcze będę polował. Że także no jest ok na razie, słuchajcie. Po wymianie wody całej w akwarium 112. Na razie rybki się mają świetnie. Dobra, przechodzę teraz do filtra. W jednym filmiku mówiłem, tam zakupiłem nowy sprzęt i tak dalej. Będę miał tą przyjemność. No i słuchajcie, mam tą przyjemność. Ten filtr HJ jak do 112 litrów się świetnie sprawdza. Jestem z niego bardzo zadowolony. Tempo jest takie same jak na początku. Robi bardzo dobrą robotę. Trzykomorowy, że także polecam, polecam. Do 112 litrów w sam raz się nadaje. Co tu jeszcze? Dobra. No i tutaj ten węgiel stary. Granulat carbo. No słuchajcie, też mówiłem, że będę miał przyjemność. No i mam tę przyjemność i mogę śmiało powiedzieć, węgiel stary świetnie się sprawdza w filtrze tym wewnętrznym HJ 922 i tak samo w kaskadzie. Także no polecam węgiel akwarystom. Warto dać 23 zł, wszystko jest elegancko, wyczyszczę, woda jest bardzo krystaliczna. W sumie no to na razie tyle. W filtrze znakomicie ten sprawdza. Co jeszcze? Rybki już mają się świetnie, zdrowe są, nie ma żadnych chorób jak na razie. Zwiniki mają rok czasu, bystrzyki też mają rok czasu, kiryski to mają 4 miesiące, tęczanki to jeszcze miesiącu nie mają, te neonowe danio to mają pół roku. Obecnie rybki się dobrze hodują, nie mam żadnych problemów, że także to by było na tyle temat. Trzymajcie się, pozdrawiam.